Było bardzo fajnie, płasko, nie było podjazdów, trochę było ślisko i ogólnie bardzo fajnie.
Najpierw był asfalt, później wjechaliśmy do lasu, jechaliśmy chwilę tym lasem, a później już wyjechaliśmy do mety tutaj na asfalt.
Oficjalnie zainaugurujemy sezon 2019. 5, 4, 3, 2, 1, jedziemy!
Ja ogólnie startuję w triatlonach, a z powodu tego, że nie mogę w tej chwili biegać, postanowiłam zmienić dyscyplinę, spróbować czegoś innego, nowego.
Super organizacja, fajne trasy dla każdego. Dzisiaj oczywiście trasa była dosyć łatwa i szybka i przyjemna. Zapowiadają się trochę gorsze trasy, bardziej wymagające.
Trasa generalnie super na początek sezonu przede wszystkim, bo było ściganie może nie jakieś super techniczne, ale na pewno wymagające kondycyjnie, także dla mnie idealna trasa jak na początek sezonu.
Słyszałem taką opinię, że w miarę płaska była, z jednym tam wzniesieniem bodajże na Grzybówce, to jest taka lokalna górka. Sucho było, czyli generalnie nie pobrudzili się, mimo że to był przygotowany sprzęt, żeby mogli się później oczyścić. Myślę, że tak powinno być na początku, ale cieszy mnie na pewno frekwencja, pobiliśmy kolejny rekord.
Ostatnie metry.
Jesteśmy zadowoleni, że nam pogoda jednak sprzyja. Jest to pierwsza nasza edycja w tym roku. Zaczynamy od pięknego słoneczka, więc myślę, że też tak skończymy. Jesteśmy uśmiechnięci, frekwencja dopisała. Wszystko się udało.